Witam serdecznie hodowców i hodowczynie. W tym tygodniu nie będzie przelotu z gołębi, ponieważ podjąłem decyzję, że nie, po, nie dawałem gołębi na lot, bo były za mocne upały. Dwa lata temu mieliśmy taki lot, miały gołębie zdążyć, nie zdążyłem, dobra, ale nie będę się tam tłumaczył. Po prostu podjąłem taką decyzję, że nie będę dawał gołębi, jak będzie powyżej dwudziestu ośmiu stopni. Bo mówię, że je kocham, a wysyłać je na takie piekło. W tym, w tym roku już moje gołębie miały takie piekło. E, mieliśmy, to drugi czy trzeci lot był ten katastrofalny? Trzeci lot był katastrofalny.
Trzeci chyba.
No sumienie mnie gryzło, no nie powiem, no walczyłem ze sobą, bo chciałem dać te gołębie, chciałem walczyć, ale nie za wszelką cenę, żeby gołębie zniszczyć. To jest, to było naprawdę, zresztą widać jak trawa wszystko poschła, to było naprawdę bardzo mocne, są bardzo mocne upały i dlatego podjąłem taką decyzję, że gołąbków nie dałem. Chłopaki włożyli, lot tam ciężki, był bardzo ciężki, no niby te gołębie się tam chłopakom poschodziły. Gratuluję zwycięzcom. No teraz szykuję gołębie na pięćsetkę rejonową. Mamy pięćset dwadzieścia kilometrów yy, z czterema oddziałami. No i co? dwadzieścia dwie sztuki są. Z tego felernego lotu doleciało mi cztery. Ale one się już nie nadają do niczego. Jednego właśnie tu przed chwilą przerzuciłem. Trzy są tam na górze w szpitalu. Już się nie nadają. Myślę, że do końca roku może coś tam... Boże, na przyszły rok myślę, że dojdą do siebie, ale nie wiem, czy one będą, czy one będą już dobrze jeszcze lotować, nie?
No ale co się z nimi stało?
No zajechane przyjechały strasznie, skóry i kość.
No i co, i się nie odbudowały?
No nie, no ono dopiero przyszło, ale nie, nie, Grosik był uderzony jastrzębiem, a jastrząb czy tam sok, sokół go.
Grosik się odbudował po tygodniu, a te? Nie, no wcześniej.
No tamte się udało, ale to one, tych gołębi nie było dwa tygodnie, trzy tygodnie. One wyglądają bardzo źle, nie? Bardzo źle, no zwłoki po dwa jechałem, a dwa przyleciały same. Jedynego przerzuciłem, bo widzę, że lata grucha, to, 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 to coś może się...
Dasz mu szansę.
Nie no, na pięćsetkę go nie włożę, no bo tam nie ten, ale niech sobie tu lata, nie? Na tą pięćsetkę wkładam dwadzieścia, dwadzieścia dwie sztuki. No i co? No będziemy walczyć, jeszcze tych lotów parę zostało, ten rok jest w ogóle jakiś dziwny. Jedne oddziały lotów mają, drugie oddziały nie mają. Szkoda mi tych chłopaków, co nie mają, tam lubelskie czy tam gorzowskie.
Jeżeli jest zarządzenie jakieś, to powinno się czytać całego kraju i wszystkich oddziałów. A, a czemu jest tak, że jeden może, drugi nie może?
Bo tam były zapowietrzenia ptasiej grypy. Była ptasia grypa i wojewoda, czy tam lekarz wojewódzki weterynarii zabronił w danym y, miejscu, rejonie lotować, nie?
Re, re, no.
Nie tam jakiś było na, że tam do iluś tam kilometrów. Nie chcę się powtarzać, bo się będę powtarzał któryś raz już na tych filmach.
Aha.
Gołębie nie, chodu, nie chorują na ptasią grypę, mają na to dowody. Nasz, z tego co wiem, to nasz prezydent Pan Krzysztof Kawaler walczy tam o to, stara się, ale ja nie wiem, dlaczego to są takie ciężkie tematy z tymi naszymi władzami, że tego te ludzie nie mogą lotować. To jest, przecież to jest, to jest, panowie weterynarzowie, no przecież to jest pasja. Nasze gołębie nie mogą sobie chodzić po ziemi gdzieś tam, bo nam zależy, żeby one były cały czas zdrowe, nie? Szkoda, bo tam w tych właśnie lubelskim tam jest mój kolega Boguś Kozdrowski, którego serdecznie pozdrawiam. Chłopak fajnie szedł do przodu i nie może lotować, nie? Zabronili mu. Ale wracając jeszcze do tych, no samce są w formie, no te odpoczęły sobie, latają, pięknie klepią.
No jak ładnie, no.
Jak samoloty lecą, nie? Jak W T, jak...
Czekaj, no. Zobacz, może będzie widać, o.
No dobra, ładnie chodzą.
Hmm.
Pyk. Mam nadzieję, że coś fajnego wyjdzie z tego, z tego lotu, z tej pięćsetki. Czekam na nią, bo już wiadomo, że człowiek tęskni za tymi lotami, no i czekamy, no.
Ale to tylko rejon będzie?
Nie, no do oddziałowa będzie też. Oddziałowa będzie lista do oddziału i do rejonu, nie?
Aha, aha. A już listę z tamtego rejonu masz?
Nie, w rejonie nie ma. Nie ma jeszcze tej listy.
Nie ma jeszcze? Co tak długo?
Nie, nie. Tam ktoś napisał, ja zdobyłem w takiej małej liście te trzy pierwsze e, nasz, naszej oddziałowej, nie w rejonie, na naszej oddziałowej. Czekamy na listę rejonową.
No.
Będzie lista rejonowa, to będą, będą wyniki, ale tam nie, nie liczyłbym na coś wielkiego, bo tam wiatry trochę, no ale to nieważne. Nie ma ten.
No ale dużo gołębi było, tak?
Bardzo dużo, no ponad sześć tysięcy chyba było gołębi, z tego co tak liczyłem. A to jest fajna zabawa, lubię te loty takie rejonowe, lubię te pięćsetki. Kiedyś jak lotowałem samicami, no to, to, to fajnie wychodziło, samcami jest ciężej pięćsetki. Ogólnie w tym roku mam młode stado, no co mam? Sam siedem starych gołębi zostało, bo tam na tym feralnym locie pięć zgubiłem. No i roczniaki, ale dają radę, fajnie lecą. O, dzieci tego nazbierały, porzeczek. Porzeczki ob- obrodziły. Gołąbkom przynieśliście porzeczki?
Nie tak.
Tak, gołąbkom?
Czerwone.
Czerwone porzeczki.
Czerwone porzeczki.
No.
O, a gdzie masz zęba? <laughs>
Czerwone porzeczki przyniosły. No i co? Rozpłód się lęgnie. Gołębi młodych jest. Do lotu.
Ile masz młodych?
Do młodych do lotu mam sześćdziesiąt.
Na następny rok.
Na ten rok, bo w tym roku będą gołębi, loty gołębi młodych.
Aha.
Ale z tych sześćdziesięciu jeszcze pięćdziesiąt wybiorę, dziesięć, dziesięć będę musiał e, no, odstąpić albo coś tam z nimi zrobić, bo nie będę tych, nie mam miejsca, żeby dźwigać tyle tych klatek. Niezaciemniane, normalne, wszystko tam, oby tylko przyleciały pięć lotów w miarę, w miarę, żeby to fajnie wyszło i to wszystko. No i co, czekamy w sobotę, w sobotę wkładanie mamy.
A sobotę? A, no nie, no w niedzielę lot.
Tak, w niedzielę, w niedzielę, w niedzielę mamy lot, zapraszamy na lot. Dobra, pozdrawiam, do zobaczenia. Ręce w góry, subskrybować, lajkować, hejtować, wszystko robić.
Lajkować, hejtować. <laughs>